Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie. Z tej strony Meteor555, a to jest kolejny odcinek Kronik z Minecraft. I dzisiaj pora na prezentację zbrojowni. W końcu, po tylu odcinkach od jej zbudowania mogę ją wam zaprezentować. Jeszcze nie było oficjalnego odcinka z prezentacji, nareszcie przyszła na niego pora. Okej, zaczynamy. Zbrojownia, czyli budyneczek, który jest właśnie przed nami. Dość specyficznie wygląda on z zewnątrz, to trzeba przyznać, bo szczerze, strasznie się męczyłem z wymyśleniem jakiegoś fajnego designu zewnętrza. No ale coś takiego ostatecznie wymyśliłem. Można zobaczyć, że można sobie wyobrazić, że to takie muskuły jakby są, prawda? Że od zbroi właśnie. No po prostu takie ładne, no po prostu takie ładne zaokrąglenie. Też to prezentuje się nie najgorzej, muszę przyznać. Zbrojownia imienia Gregory'ego Sponge'a. Nie mówię dlaczego tak to nazwałem. Tego nie powiem. Ale ogólnie taka nazwa. Postanowiłem tak nazwać właśnie z tego tytułu. Zbrojownia oczywiście utrzymana w podobnym stylu jak moja cała baza. I tutaj już widzicie piękne zbroje, które utworzyłem. Tak uważam, że wyszły mi świetnie. I tak, takie ściany są niektóre, zobaczcie, tutaj mamy kociołki z lawą, które się napełniają cały czas, że mają jakieś stałe źródło lawy, prawda? Pod podłogą jest też lawa, co wygląda genialnie według mnie. No i taki suficik, który też prezentuje się myślę nie najgorzej. Tutaj są oczywiście wiszące tabliczki i zaraz do nich przejdziemy. Dobra, to jest pokrótce design całej zbrojowni. Tutaj na samym końcu widzicie, że przechowuję swoje trimy, że mogę oczywiście je nakładać, no i upgradery do netherite'u, zobaczcie. Mam poza tym jeszcze materiały na zbrojkę tutaj, jakieś wiecie, które chciałem nałożyć. Ender chesta w razie co, oczywiście stół kowalski musi być, no i mamy crafting, tak, żeby na przykład powielać trimy, prawda? To jest pokrótce, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o sam design. Ale teraz, słuchajcie, przyszła pora na prezentację każdej zbroi. Zbierałem te trimy na streamach, to już wiecie. Nawet był cały odcinek przecież poświęcony temu, że zebrałem te trimy. Ale teraz pora, słuchajcie, żeby zobaczyć prawdziwe efekty mojej pracy i mojego zbierania tych trimów. Pierwsza zbrojka, którą tutaj widzimy, jest to cisza, czyli najlepszy wzór na zbroję według mnie, który mam też na sobie. Zobaczcie sami, no mam zbroję redstone'ową, prawda? Mam zbroję redstone'ową, taką można powiedzieć troszeczkę. Znaczy może nie tyle co redstone'ową, co wiecie, z trimem z redstone'a. Ale tutaj poszedłem w coś innego. Mamy miedzianą zbroję. Słuchajcie, bo ponieważ Trim Silence pokrywa tak dużą powierzchnię zbroi, to uznałem, że to będzie wspaniała sprawa, żeby zrobić sobie na przykład miedzianą zbroję, prawda? I zauważcie, że kolorystyka tej zbroi no pasuje wręcz idealnie do miedzi. No spójrzcie sami, pasuje wręcz idealnie. I spójrzcie, jak to pięknie wygląda na tej zbrojce. No po prostu to się tak doskonale zlewa, no to jest idealne. Namęczyłem się sporo, słuchajcie, żeby wymyślić taki kolor zbrojki, ale się udało. Zobaczcie, no miedziana zbroja powstała. Coś wspaniałego.
Dalej mamy trim tak zwany ward, albo nadzorca po prostu po polsku. Nadzorca, czyli tutaj myślałem właściwie o zrobieniu takiej zbrojki, która, można powiedzieć, słuchajcie, byłaby, nie wiem, nawiązaniem troszkę do bloków skalku, prawda? Zobaczcie sami, że kolorystyka samej, oczywiście ona jest skórzana. W dużej części tutaj, słuchajcie, zbrojki są ze skóry, no bo oczywiście miałem tam wolność kolorowania ich, prawda? I dobra, słuchajcie, kolorystyka skalku w miarę tej zbrojki. Ja troszeczkę ją zmieniłem od czasu streama, bo na streamie troszeczkę ona inaczej wyglądała. Był na przykład jeszcze w ogóle trim z żelaza, ale musiałem znowu wydać diaksy, żeby, słuchajcie, powiedzieć tego trima, więc troszeczkę musiałem diaksów wywalać, jak chciałem zmieniać jakieś, słuchajcie, tutaj zbrojki. Ale to trudno się mówi już. Po to właśnie zbierałem te diaksy, prawda? Po to właśnie je zbierałem. Tak bardzo, że tak powiem, skrupulatnie i bez wyjątków, prawda? Bo wiedziałem, że będę ich potrzebował po prostu. No i słuchajcie, odpłaca mi się coraz dobrze. Dobra, ogólnie, co na tej zbrojce chciałem osiągnąć? Faktycznie, kolorystyka skalku i dodatkowo, że tak powiem, tak w kolorystyce katalizatora to chciałem zrobić, prawda? Czyli właśnie jest skalk i troszeczkę tej części, nie wiem, z kości? Można tak chyba powiedzieć, z kości, słuchajcie. Taka właśnie to jest akurat trim z kwarcu, bo uważam, że wygląda tutaj bardzo dobrze, jako, że tak powiem, właśnie ta część katalizatora troszkę jaśniejsza. I tutaj mamy, zobaczcie, jeszcze takie wstawki ze skóry. Niestety one są na każdej zbrojce skórzanej, chociaż tutaj to zobaczcie, jak ładnie to zakryła to miedź. Pasowało się idealnie. Ale w tym przypadku to akurat, słuchajcie, kiepsko troszkę wygląda. No ale to niestety, no nie mogę tego usunąć w żaden sposób. No to tak będzie wyglądać po prostu. Dobra. Mamy zbrojkę Coast, czyli wybrzeże, która, słuchajcie, no nie miałem na nią praktycznie w ogóle pomysłu, jak mam z wami szczery. Absolutnie nie miałem na nią pomysłu. Ale ostatecznie wymyśliłem sobie coś takiego, ponieważ lapis pasuje troszkę do kolorystyki zimnego oceanu, chociaż to sobie dopowiadam teraz już właściwie i wymyśliłem, znaczy później już sobie to dopowiedziałem, nie? Że wymyśliłem sobie, że faktycznie, no może ta kolorystyka odpowiadać kolorystyce zimnego oceanu, a kolorystyka zbroi żelaznej, bo to jest żelazna zbroja, może odpowiadać Stony Shore, czyli biomowi, który się pojawia bardzo często przy zimnym oceanie. Więc zauważcie, tu mamy faktycznie wybrzeże, tak jakby wybrzeże po prostu, nie? W tej zbrojce. Tak to wygląda. Myślę, że całkiem ciekawie. Dobra, dalej. Tide tak zwane, czyli fala. To jest trim oczywiście, który zdobywa się, właśnie, to jest trim z Ancient City, te dwa z Ancient City są. Ten jest z wraków, a ten jest z podwodnej świątyni, oczywiście z Elder Guardiana. Trim, który w sumie, no wiecie, tutaj miałem pomysł, żeby zrobić taką zbroję typowo morską, no i to właśnie osiągnąłem, zobaczcie. Użyłem diamentowej zbroi i nałożyłem na nią diamentowy trim, no i według mnie wygląda ona bardzo fajnie, no właśnie na taką typową zbroję morską, prawda? I prezentuje się to ładnie według mnie, prezentuje się to ładnie. Dalej, jeden z moich ulubieńców chyba, wiecie, czyli tak zwany Sentry, czyli trim, z którym się namęczyłem najbardziej, żeby go zdobyć. Ten z wieży pillagerów oczywiście. Ale tak naprawdę muszę wam powiedzieć szczerze, to jest chyba jeden z trimów, który mi się najbardziej podoba. Znaczy, to jest jedna ze zbrojek, to jest chyba jedna z moich ulubionych zbrojek. Dobra, ogólnie co ja chciałem tutaj osiągnąć? Chciałem osiągnąć taką kolorystykę właśnie typowo pillagerową, wiecie, bo pillagerzy mają swój ubiór i właśnie on jest taki mniej więcej kolorystyce tego, co nie? Tak mniej więcej to jest ta kolorystyka i chciałem coś takiego osiągnąć i zobaczcie, że wygląda to, myślę, bardzo dobrze. Nawet ten brąz się wpasował troszeczkę, nie? No i żelazo oczywiście, bo pillagerzy chyba, nie jestem przekonany, mają na sobie jakieś żelazne elementy, więc pasuje to dobrze. Chyba, nie jestem przekonany. Ale zobaczcie sami, no zbroja wygląda świetnie według mnie, naprawdę.
Dalej to nie jest mój pomysł. To nie jest raczej mój pomysł, co tutaj zrobiłem, ale chciałem zrobić taką zbrojkę, ponieważ to po prostu wygląda świetnie. I jest to zbroja ewokerowa. No na nic lepszego raczej bym nie wpadł. No spójrzcie sami, jak to wygląda genialnie. Zbroja ewokerowa, czyli po prostu złote elementy i dodatkowo troszeczkę, słuchajcie, czerni, tak jak to evoker, słuchajcie, ma. Wygląda to, myślę, całkiem fajnie. To ogólnie to się nazywa w ogóle dręczyciel, czyli Vex w sumie, a nie Evoker. Ale spójrzcie sami, że to wygląda, jakby to był Evoker, prawda? Troszeczkę, jakby to była zbroja Evokera. No więc dlatego, słuchajcie, tak to sobie troszeczkę skopiowałem, można powiedzieć, ten pomysł. Bo już to widziałem gdzieś, no i postanowiłem sobie to, słuchajcie, skopiować, bo mimo wszystko, no to był taki genialny pomysł, że nie mogłem sobie odpuścić, wiecie, żeby zrobić zbroję ewokerową. No wygląda świetnie. I właśnie, jeszcze jedna kwestia. Nie, dobra, nieważne. Myślałem może, czy nie zrobić właśnie szarej zbrojki tutaj, tak wiecie, w kolorystyce Vexa, ale no, na razie nie, na razie nie. Na razie jednak to wygląda zbyt dobrze, słuchajcie. Dobra, dalej. Zbroja to oczywiście zdobywa z Woodland Mansion, a to, no wiecie, czyli z leśnej posiadłości, a to się zdobywa oczywiście z wieży pillagerów. Dobra, tutaj mamy zbroję dzicz, czyli Wild, z podwodnej, nie z podwodnej, tylko z dżunglowej świątyni. No i taka typowa kolorystyka dżunglowa, czyli wiecie, jakby takie liście jako ozdoba, czyli oczywiście emeraldy, no i zbroja taka w kolorystyce właśnie natury, prawda? W kolorystyce roślin. Dalej, zbroja wydma, czyli zbroja z piramidy, prawda? Z piramidy, tak, z piramidy, dokładnie, z piramidy zbroja. Piramidy. <laughs> Zbroja z piramidy. No i ona tak wygląda mniej więcej, nie? Myślę, że całkiem ładnie wyszła. Takie kolorystyce jakby mumii, prawda? Jakieś. To mi się bardzo podoba. Tutaj w ogóle jedna ciekawa kwestia. Ja przez chwilę się wahałem, słuchajcie, jak to czy tej zbroi leciutko nie przekolorować. No i przekolorowałem ją trochę faktycznie. No i pożałowałem troszeczkę, chociaż ta różnica była naprawdę znikoma, wiecie, bo <laughs> ta różnica była mega znikoma. Dobra, wiecie co, może powiem wam całą historię tej zbroi. Najpierw ona miała być w ogóle zbroją Coast, czyli wiecie, właśnie tą taką jakby zbroją marynarza. Później przekolorowałem ją troszeczkę właśnie na tą zbroję, żeby była odpowiednia do trimu Dune, czyli właśnie tego pustynnego. Ale ostatecznie, wiecie co, chciałem jeszcze ją troszkę przerobić, no i pożałowałem, bo mimo wszystko mi nie pasowało troszeczkę, wiecie. A to było zbyt dobre dla mnie, to po prostu zbyt dobrze wyglądało, żebym to już przerabiał, więc... Znaczy, wiecie, żebym to porzucił, więc postanowiłem wrócić się na streama i skopiować wszelkie kroki, słuchajcie, jakie podjąłem w zrobieniu tej zbroi. Poprzednią oczywiście wywaliłem, no i zrobiłem od zera ją jeszcze raz, prawda? No i tak wygląda. Bo chciałem osiągnąć ten sam kolor, nie chciałem innego, chociaż ten, który osiągnąłem wcześniej, słuchajcie, był bardzo podobny, no ale dobra. To już wiecie, ja zaburzenia obsesyjno-kompulsywne i tak dalej. Ale wygląda pięknie, słuchajcie, ta zbroja, naprawdę, zobaczcie, jaka jest fajna. W kolorystyce mumii. Dalej, zbroja właśnie z twierdzy. Zbroja z twierdzy, czyli Eye tak zwane, albo oko po polsku. Zbroja, która tak naprawdę, nie miałem na nią absolutnie pomysłu, jak mam z wami szczery, ale postanowiłem zrobić taką w kolorystyce książeczki, słuchajcie, enchantowanej i oczywiście, wiecie, jako że lapis stosuje się w tym, jako że lapis stosuje się w enchantingu, to postanowiłem właśnie to zastosować. No i zobaczcie, to jest taka kolorystyka w ogóle chyba książek, w ogóle, nie wiem, biblioteczek, prawda, enchantu i tak dalej. Ta sama ta zbroja, taka właśnie czerwona troszeczkę. A jeśli chodzi o trima, to jest to trim właśnie z lapisu, jako że pasuje do enchantingu i no zobaczcie trochę brązu, jako że okładka książek jest brązowa, więc to też pasuje. Całkiem ładna zbroja ostatecznie wyszła.
Dalej, zbroje właśnie mamy z ruin szlaku 4 tutaj. I teraz tak, pierwsza zbroja, no one nie są jakieś powalające, jak będę z wami zupełnie szczery. One, no może oprócz tej, ta wygląda przepięknie według mnie. Jak będę z wami szczery, to faktycznie one nie wyglądają jakoś powalająco, chociaż naprawdę ładne są. Naprawdę są ładne, ale w porównaniu na przykład ze zbroją Silence, to o czym my mówimy, prawda? Ale dobra, słuchajcie, mamy zbroję gospodarz. Taka brązowa kolorystyka i właśnie dlatego, że brązowo zastosowałem, to udało się wtopić te tutaj wstawki ze skóry. Co myślę, wygląda nieźle, wiecie? Co myślę, że nie wygląda jak najbardziej nieźle. Nie no, ładne są te zbrojki mimo wszystko, mimo że one są z ruin szlaku, to prezentują się, myślę, całkiem, całkiem przyjemnie. Dobra, ale wracając, tutaj mamy taki, w sumie, wiecie, to jest nawiązanie do twardego dirta, można powiedzieć, troszeczkę ten kolor brązowy, jaki się generuje w ruinach szlaku. I redstone, czyli taki troszkę nawiązanie do cegieł. Dalej, zbroja opiekun, czyli zbrojka taka nawiązująca do białej terakoty, która się generuje w ruinach szlaku. I trochę żelaza, które w sumie po prostu pasowało mi tutaj troszeczkę, nie? Nie wiem, czy właśnie, no tak, po prostu, które też mogłoby troszeczkę podkreślić bardziej to zbroję, wiecie, troszeczkę ją bardziej, że tak powiem, pocieniować. To jest nawiązanie ogólnie, jak mówię, do białej terakoty. Dalej, zbroja rzeźbiarz, która jest nawiązaniem chyba do jasno-szarej terakoty. No właśnie ona jest niebieska, jasno-szara terakota, taka jasno, taka ciemno-niebieska. Taka w sumie troszkę też w szary może iść, nie? Chyba coś takiego to mniej więcej było, nie jestem przekonany. No i oczywiście miedź, która tutaj jest, no i ona wygląda, myślę, całkiem ładnie, wiecie, ta miedź po prostu ją dałem, bo wyglądało nieźle. Dalej, zbroja Włóczykij, czyli właśnie zbroja, którą, że tak powiem, chciałem zrobić w kolorystyce żwiru i nawet mi się to udało, bo żwir się oczywiście generuje w ruinach szlaku, tak samo jak ta jasno-szara, czy tam błękitna terakota, nie wiem, która to była konkretnie. Ale dobra, zbroja Włóczykij, czyli w kolorystyce gravela. I zobaczcie, tutaj dałem ametyst, który prezentuje się na tej zbrojce akurat, myślę, bardzo ładnie. Tak jak zobaczcie, zresztą to można uznać za kolorystykę troszkę geody dawnej, bo zauważcie, że tuf się kiedyś generował i właśnie był ametyst, więc pasuje to, myślę, całkiem fajnie. I teraz, chyba to jest mój ulubieniec, nie licząc zbroi oczywiście miedzianej. To jest chyba moja druga ulubiona zbroja. No może jeszcze ta z pillagerami gdzieś tam jest. Ale to jest coś cudownego. To jest zbroja netherite'owa z trimem, słuchajcie, żebra. Ewentualnie nie wiem jak po angielsku, był ribs chyba, tak, ribs było po angielsku. Czyli oczywiście tego z twierdzy netherowej. No spójrzcie, jak to wygląda. No widerowy szkielet po prostu, widerowy szkielet. Wiecie co, ja tą zbrojkę zrobię sobie chyba na następnym save'ie, żebym jako moją główną, bo zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Ona jest po prostu cudowna, jest netherite'owa oczywiście i pasuje idealnie do kolorystyki winnerowego szkieleta, więc ta mi się mega podoba. Dalej, zbroja ryjek, czyli snout po angielsku, z bastionu oczywiście. Tak w ogóle ciekawostka. Nie mamy jednego itemku snout w grze, bo jest jeszcze, po pierwsze jest właśnie trim snout i po drugie jest wzór na sztandar snout, więc <laughs> recykling Mojango. Dobra, ale wracając. Spójrzcie, jak to wygląda. No według mnie naprawdę super, bo zobaczcie sami, to jest kolorystyka złota, czyli pigliny uwielbiają złoto po pierwsze, a po drugie kły takie piglina można powiedzieć, prawda? Czyli właśnie kolorystyka kwarcu tutaj zastosowana. I właśnie, bo wiecie, no bo kły piglina po prostu, nie? Czyli właśnie kolorystyka kwarcu, pasuje mi się całkiem dobrze.
Dalej. Mamy wzór Spire albo iglica po polsku z End City. I to jest wzór, że tak powiem, który ma nawiązywać troszeczkę do kolorystyki End City i do shulkerów. Zobaczcie sami, no to jest takie fioletowe. I dodatkowo troszeczkę diaksów zastosowałem, które pasują po prostu do End City z tego względu, że no diaksy się tam znajduje, diaksów i diaksowych itemów w ogóle się tam znajduje naprawdę sporo. I słuchajcie, to jest tyle z tej zbrojowni. Sama budowla, sama zbrojownia i same zbroje uważam, że wyszły genialnie. Słuchajcie, w następnym odcinku możecie się szykować na prezentację całej tej wioski. Niekoniecznie całej wioski, a całej bazy. Bo jest co pokazać, słuchajcie, jest co pokazać, jest co zaprezentować. Tak jak na poprzednim save'ie robiłem prezentację meteorytowej wioski, to tutaj trzeba zrobić jeszcze raz prezentację tej pierwszej mojej bazy. Tu w ogóle jakiś wieśniak, który nie śpi, widzę, jest. No, to jest chaos straszny z wieśniakami, wiecie? Zobaczcie, czy w ogóle jakieś łóżko jest wolne. Uuu, o dziwo. Czekaj, to jest kamieniarz? Nie, narzędziarz, okej. Może mamy nadmiar wieśniaków w sumie, bo sobie je chyba rozmnażałem ostatnio, wiecie? Żeby troszeczkę tutaj się z powrotem zregenerowało. Zregenerowała liczebność wieśniaków. No. Dobra, słuchajcie, w każdym razie dziękuję wam serdecznie za oglądanie, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał z prezentacji zbrojowni. Następny, tak jak mówię, prezentacja wioski. A ja jeszcze wracając do tego chaosu w tej wiosce, to będę go pewnie ogarniał dopiero na koniec serii. W sensie, wiecie, przypiszę wieśniakom łóżka, stacje robocze, tak żeby to było wszystko dopięte na ostatni guzik. Ale dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, za dzisiejszy odcinek. Myślę, że całkiem fajny, zbrojownia wyszła genialnie. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.